Wojtku, pierwsze fragmenty meczu to duże problemy z naszej strony, z wysokim pressingiem Miedzi. Jak z twojej perspektywy, z perspektywy ławki wtedy jeszcze to wyglądało?
No wiadomo, mieliśmy problemy od początku meczu, Miedź przeważała. No, brakowało agresywności, doskoku do przeciwnika. No ale po przerwie trener dokonał zmian. Mówiliśmy sobie w szatni, że musimy agresywnie wyjść na drugą połowę. No i tak zrobiliśmy i udało się zremisować ten mecz.
Kontuzja Andrzeja Trubechy sprawiła, że już w pierwszej połowie wszedłeś na plac. Czy ma tak to pierwsza taka twoja historia, że właśnie już w pierwszej części gry wchodzisz jako zmiennik?
Tak, pierwszy raz tak mi się zdarzyło. No nie spodziewałem się, że wiadomo, nikt się nie spodziewał, że Andrzej Trubecha będzie kontuzjowany, no ale tam trener z ławki od razu powiedział, że mam się rozgrzewać i tak się potoczyło, że wszedłem na boisko w końcówce pierwszej połowy.
No właśnie, teraz już troszkę ta końcówka pierwszej połowy. Może troszeczkę jeszcze o tym powiedz, bo jak trudne to było i czy to wejście było takie optymalne?
No wiadomo, że na początku trzeba było dobrze wejść w mecz, dobry pas, dobry pressing i tak dalej, ale później w drugiej, wiadomo, wsparcie od kolegów dostałem, więc to pomogło dużo w drugiej połowie.
No właśnie, to wsparcie było ważne i teraz pogadamy trochę o przyjemniejszych rzeczach. Twoje wejście na pewno dużo, dużo nam dało i tak naprawdę stworzyłeś pierwszą taką dużą szansę, ale strzał z lewej nogi wylądował tuż obok słupka.
Tak jest, no mi się wydaje, że blisko było w miarę bramki, no mi się wydaje, że właśnie strzał był groźny, no ale no mało brakło.
Natomiast ten już twój gol dał nam kontakt i taki napędził te kolejne ataki.
Tak jest, no na pewno ta pierwsza bramka na 2-1, no i moja pierwsza bramka dla Bruk-Betu cieszy. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatnia i że pomoże nam, inne bramki nam pomogą w wygrywaniu innych meczów.
A powiedz mi jeszcze, czy masz takie wrażenie z boiska, że ten mecz jeszcze mogliśmy wygrać, że powinniśmy go wygrać?
No też tak mi się wydaje, że w końcówce no to my mieliśmy przewagę, też Miedź grał bardzo wysoko i my jak odbieraliśmy piłkę, szybko się zbieraliśmy do kontrataku i mogliśmy właśnie strzelić na 3-2, tak mi się wydaje. No ale no trudno, no już też doceniamy ten remis, bo było trudno, więc cieszy nas nawet ten remis.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.